Hej, mamo, wróciłam ze szkoły. Gdzie jest Navy? Jest w twoim pokoju. Dałam jej tablet. Co? Przecież mówiłam, żebyś nie dawała jej... Cicho! Dzwonię do ojca.
Halo?
No w końcu odebrałeś! Słuchaj, wskocz do jakiegoś sklepu i kup coś na urodziny Navy.
Nie, nieważne, że jest córką mojej córki, to Nor powinna się nią zajmować, nie my.
Ona jest nastolatką, nie wie, jak się zajmować dziećmi. My wiemy, bo mieliśmy już ją. Musimy jej pomagać, zrozum to.
Nie będę kupował żadnego prezentu nikomu, rozumiesz to?
Masz jej kupić ten głupi prezent!
Jak tak bardzo chcesz, żeby dostała prezent, to idź do sklepu i sama jej kup.
Ja teraz muszę się nią zajmować, więc ty łaskawie wstąp do sklepu. I tak już pewnie jedziesz z pracy do domu.
Nie będę poświęcał swojego cennego czasu, żeby kupić prezent jakiejś małolacie.
Wow, jesteś geniuszem. Trzylatka jest małolatą.
Nie będę kupować i tyle.
Ty naprawdę nie masz serca. Jedyny powód, dlaczego jesteśmy jeszcze razem, to jest Nor.
To proszę, weź sobie ze mną rozwód. Będziesz się opiekowała tym małym dzieciakiem.
Co, jeszcze płaczesz, Bekso?
Ale pociski, niczym z podstawówki.
Ale to prawda! Halo? Halo? Halo, halo, Eryk, Eryk, powiedz coś. Eryk. Proszę, nie. Powiedz coś, Eryk. Hej, mamo, gdzie mamy owo... Czemu płaczesz? Twój tata miał wypadek. Mamo, uspokój się, mówisz głupoty, mamo. Powiedz, co się stało, mamo. No mówię, że twój tata miał wypadek. Nie. Mama, ja chcę mama, mama. Idź do pokoju, słoneczko. Zaraz przyniosę owocki i wszystko. Cepsie.
Mama, nie wiem, zadzwoń na policję, cokolwiek. Ja nawet nie wiem, co się stało. Co ja mam zrobić? Nie wiem, cokolwiek. Witamy w uwadze. Dziś bardzo smutna informacja. Na ulicy Miodowej o 16:38 wydarzył się wypadek. Niestety jedna osoba zginęła. Był to Eric Brown. Miał on żonę oraz dziecko. Wypadek zdarzył się, ponieważ Eric był nieuważny na drodze. Rozmawiał przez telefon. To pokazuje, jak bardzo niebezpieczne może być używanie telefonu w trakcie jazdy. Nie ma teraz przejazdu przez ulicę Miodową, trzeba jechać obwodnicą. Mamo, znów oglądasz te newsy sprzed 2 miesięcy? To była moja wina. Nieprawda, to tata był nieuważny na drodze. Nie byłby nieuważny, gdybym do niego nie zadzwoniła. Dobra, obwinij się ile chcesz. Ja muszę iść z Navy do lekarza. Chodź, Navy. Idziemy? Tak, chodź. O! Kochanie, wiem, że za bardzo nie lubisz swojego przyszywanego ojca, ale to jest mój wybranek. A mnie nie obchodzi, czy go kochasz, czy nie. Z tego powodu nie musiałaś się farbować na fioletowo. Mi, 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 mi. Ty zawsze tylko narzekasz. Nie no, ja chyba z tobą nie wytrzymam. Zejdź na dół na obiad. Nigdzie nie schodzę. To co, mam ci przynieść ten obiad? A wiesz co? Nawet tak, przynieś. Mama? Nie musisz pukać.
To nie twoja mama.
Dobrze wiesz, że nie wpuszczam cię do mojego pokoju.
To nie jest twój dom, to dom twojej mamy i twoja mama mówi, żebym wszedł do twojego pokoju i z tobą porozmawiał.
Nie.
Wiem, że to może być dla ciebie trudne, ale proszę, chociaż wpuść mnie do tego twojego pokoju.
Nie, mówię i koniec, kropka. Sasza, wpuść ojca, znaczy Gage'a do twojego pokoju. To muszę! Tak, musisz się ze mną nie wykłócaj. No wchodź.
Czego ode mnie oczekujesz? Ty tu chciałeś przyjść, tak? A nie. Matka chciała, żebyś przyszedł. Tylko czemu? Ach. Chciałem się zapytać, czemu właściwie mnie tak nie lubisz? Nie lubię to za mało powiedziane. Ja ciebie nienawidzę. No właśnie. I tu pojawia się pytanie, czemu? Bo przez ciebie. Moja matka zerwała z moim ukochanym tatą i nawet nie mogłam z nim zamieszkać, bo on próbował ciebie zabić przez to, że tak kochał matkę, a ty po prostu ją odebrałeś i został aresztowany, więc nie mogłam z nim zamieszkać. I teraz nie mogę go odwiedzać, tylko mogę do niego dzwonić. Ależ przecież nie będzie na zawsze w tym więzieniu. Kiedyś to minie, ta? To nie zmienia tego, że ciebie nienawidzę. Przez ciebie też mama rozwiodła się z tatą. Ale ty wiesz, że twoja matka na początku do mnie zagadała, tak? No i to ty jesteś jej wielkim wybrankiem. I to przez to, że istniejesz, mój tata jest teraz w więzieniu. A to niby moja wina, że powstałem? No nie wiem, może. Wiesz, jak dorośli wyładowują złość? Jak? Całując randomowe kobiety? No, w sumie blisko. Co? Co ty robisz? I co ty robisz? Muszę powiedzieć mamie. Ani się waż powiedzieć matce.